Pewnego słonecznego dnia wraz z moim kumplem Alkiem wyruszyliśmy na poszukiwania ukrytych skarbów, czyli zagraliśmy w grę terenową zwaną geocaching. Jednakże już na samym starcie napotkaliśmy trudności. Pierwsza poszukiwana skrytka teoretycznie powinna być prosta, idealna na rozgrzewkę. Jednak po kilkudziesięciu minutach przeczesywania krzaków nie byliśmy w stanie jej odnaleźć. Postanowiliśmy więc nie marnować już czasu i udaliśmy się do kolejnej skrytki. Ale i tym razem na miejscu niczego nie znaleźliśmy. Zaczynaliśmy już być podirytowani, ale nie poddawaliśmy się i obraliśmy kurs do trzeciej skrytki. Aby zwiększyć nasze szanse, od razu skorzystaliśmy ze wskazówki, która brzmiała następująco. Symbioza metalu i drzewa. Patrz pod nogi. Póki co ja tutaj nie widzę innej takiej konstrukcji drzewo-metalowej.
Ja też, nie tylko ta ławeczka się rzuca w oczy.
Rozmiar to jest, słuchajcie, mikro, czyli to jest bardzo malutkie, więc prawdopodobnie to się nie będzie rzucało w ogóle w oczy. To słuchajcie widzowie, no myślę, że jedyne miejsce, gdzie tu możemy tak patrzeć sensownie, to pod tą ławką. Mówisz, że tam nic nie widziałeś kamerą pod ławką.
No kamerą jak patrzyłem, nie widziałem. Może, możesz jeszcze z tej strony zobaczyć, bo ja z tamtej patrzyłem, w tamtym kierunku.
Ty no widzowie, okazuje się, że chyba jednak w tej ławce tego nie ma, więc <laughs> mamy w takim razie problem, to znaczy zapowiada się znacznie cięższą ta skrytka.
Chodź, bo mam jeszcze jeden pomysł, bo może to jest po prostu dalej. Tam nie wiem, czy widzisz, jest też ławka inna.
Faktycznie, ale to strasznie byłoby daleko.
Wiesz co, no może ktoś źle oznaczył punkt po prostu.
E, poczekaj, bo to by się mogło być nawet logiczne, że tu, bo kordy są niby z dokładnością plus minus sześć metrów przede mną.
Ja chyba wiem, bo to jakby to wziąć dosłownie, symbioza metalu i drewna, ogrodzenie wrośnięte w drzewo.
To by to było w takim razie tutaj, bo już innych pomysłów totalnie nie mamy.
Na razie te liście podgarniam, wiesz?
Ja tutaj schowanego przy tym pniu nic nie widzę takiego. Też spróbuję. Co?
Było za tym.
Jest! O kurde, słuchajcie.
No tam jest jakiś woreczek.
No i pewnie w nim jest dziennik do wpisania się. A więc słuchajcie, widzowie, w końcu, nie wiem, po piętnastu, chyba dwudziestu nawet minutach szukania w złym miejscu, na dodatek udało się znaleźć. Wybieramy kolejny punkt na mapie. Myślę, że tu na polu, w innym trochę krajobrazie będzie trochę ciekawiej. Więc wsiadamy na rower i ruszamy w drogę do kolejnej skrytki. No dobra widzowie, jesteśmy na miejscu, na tej postapokaliptycznej polanie, czyli jesteśmy przy praktycznie punkcie. Jeżeli teraz wyjdziemy do niego i weźmiemy nawigację, żeby nas nawigował, to pokazuje nam siedemdziesiąt metrów w tą stronę, czyli przed nami do przejścia cały ten wielki busz. Patrząc, że to jest całe szczęście duża już skrytka powinna być, to mam nadzieję, że jakkolwiek to znajdziemy, ale nie dziwię się, że teren jest znacznie, znacznie trudniejszy. I chyba zaczyna kropić.
To szybko nagry- nagrywajmy.
Każda skrytka zapowiada się coraz cięższa do znalezienia, teraz jeszcze warunki pogodowe dochodzą.
No musimy się sprężać, bo, bo tam jest chmurka taka mała, co teraz idzie.
Dlaczego?
W teorii to około pięć do dziesięciu minut ma niby kropienia tak na oko i potem będzie na kilka godzin chmura, więc to wtedy już gorzej, no nie?
Zobaczymy, czy uda nam się zdążyć z kolejną. Zobaczymy, czy uda nam się z tą. Więc zaczynamy. Witam na wielkiej postapokaliptycznej polanie. Póki co obraliśmy dobry kierunek, to znaczy przed nami około czterdzieści metrów, więc połowa prawie drogi i chyba tam jest ten strumyk.
No coś tam jest niby, a pada coraz bardziej.
Tamta skrytka była ciężka ze względu na to, że trochę źle obraliśmy kierunek, którym się udać. Tutaj mam nadzieję, że z tym problemu nie będzie, ale problem się pojawia z pogodą, no i z tym też, że to będzie cięższa skrytka, bardziej ukryta w teorii.
Jest i strumyk, tylko mam nadzieję, że nie trzeba za niego przechodzić.
Mm, kurczę, to jest jeszcze dwadzieścia metrów, więc mam nadzieję, że to nie jest za ten strumyk właśnie. Poczekaj, zobaczę wskazówkę. No, wskazówka dużo nie mówi, bo drzewo.
No kurna, drzewo to masz las.
No to z tej strony, kurczę, nie widzę. No tylko tutaj drzewa, to nie tu. Z tamtej strony tylko widać drzewa, więc jeżeli to ma być w drzewie, to chyba niestety będziemy musieli przeskakiwać.
Właśnie mi się wydaje, że to dlatego ten teren, bo przejście przez rzekę.
No, ja myślałem, że to będzie przez ten chaszcz, że to gdzieś tam w takim buszu będzie schowane.
Ty, chyba że chodzi o tą brzozę.
No tą brzozę?
Chodź, podejdziemy.
No ja tu nic nie widzę totalnie.
Ja też nie widzę. Wydaje mi się, że to kurczę jednak może być po tej drugiej stronie.
Nadeszła ta najcięższa chwila tej skrytki. Rzeczka zaliczona. No i teraz mamy armię drzew do sprawdzenia tak naprawdę. Aczkolwiek musimy trzymać się koordynatów, nie tak jak w poprzedniej skrytce błędnie. Poszliśmy bardziej po obiekcie niż po współrzędnych, więc moim zdaniem te drzewa przy rzeczce powinny być naszym punktem odniesienia tak naprawdę. Zobaczmy od razu na mapie, słuchajcie, gdzie mamy się udać. I uwaga, cztery metry. To jest gdzieś tutaj, w tym miejscu bym podejrzewał.
To mam tylko nadzieję, że to nie będzie tymi liściami przykryte jak, jakkolwiek.
Póki co ja nic nie widzę. Widzę jakąś rurę, ty.
Ale tam też jest ta rura, taka sama, wiesz? Szczerze mówiąc, nie wiem, czy to gdzieś tam miałoby być.
Drzewo, drzewo.
No to nie może.
Wskazówka niezbyt pomocna, jeśli tu jest milion tych drzew.
O kurczę, to jest dziura wielka w drzewie. Weź kamerę tam nakieruj.
O kurde.
Ty, jest! <laughs>
Jak skampiony, o człowieku.
W ogóle tego chyba nie sięgniemy, w mi się wydaje.
Z drugiej strony trzeba tutaj podejść.
No ja spróbuję najpierw z tej strony. Może się jakkolwiek... O panie, nie da ra...
Nie da rady na pewno?
O, mam! <laughs> Ale zajebiście.
Superowo.
Co tu jest?
Co my tu mamy? O kurde. Największa skrytka, jaką kiedykolwiek widzieliśmy.
Chyba to jest pudełko śniadaniowe w ogóle.
Tak, tak wygląda.
Piłeczka z jakimś bryloczkiem. Kamienny aniołek z tego, co widzę w środku. Mhm. Dinożarł.
Wpisujemy się do, w takim razie do dziennika. I udało się, widzowie, druga skrytka za nami. Szukamy teraz kolejnej, więc obieramy punkt na mapie i ruszamy w drogę.
Dotarliśmy, widzowie, na miejsce, prawie na miejsce. Zostało nam do przejścia na pieszo dwieście metrów około w tamtą stronę, jeśli się nie mylę, a dokładnie to prawie trzysta metrów. Poziom trudności raczej jest łatwy, więc teoretycznie powinna nam pójść szybciej niż poprzednie tak naprawdę. No i o tyle szczęście zaczyna nam dopisywać, że chmury się rozchodzą, ale nie ma co przedłużać, ruszamy w drogę. Dotarliśmy do wielkiej polany, chyba jeszcze większej niż ta poprzednia, w której przed chwilą byliśmy w poszukiwaniu skrytki, więc nasza kolejna, trzecia, powinna być ukryta gdzieś właśnie tutaj.
Pocieszę cię, mam flashbacki z poprzedniego, z poprzedniej miejscówki, bo tu jest ta sama rzeczka.
Serio?
Tylko tu jest dużo szersza z tego, co widzę. Ja tego nie dam rady przeskoczyć.
Mapa, mapa, ratuj. Nawet połowy jeszcze nie przeszliśmy, ale...
To jest gdzieś tam.
Nie, patrz, widać tutaj po tej linii.
O nie.
To jest za rzeką. Może będzie tam jakieś lepsze przejście w tą stronę.
Dobra, chodźmy.
Może będzie jakiś mostek, coś ten deseń, albo chociaż właśnie wąskie, węższe przejście.
Chyba jest mostek, nie będziemy musieli skakać, ale chyba.
No to się bardzo cieszę, bo już serio myślałem, że będziemy znowu, kurde, musieli skakać i się moczyć.
No to cię teraz rozczaruję, bo to się okazuje tylko takie słupki są.
Aha.
Ech.
To nie było tematu. No i jesteśmy w takiej pozycji, że naprzód tutaj nie ma już sensu iść, bo to jest po skosie w tamtą stronę. Dokładnie tu, gdzie takie zarąbiste drzewo obskurne.
Ja tam dalej nie widzę żadnego mostka, więc musimy gdzieś tutaj znaleźć przejście.
No to słabo się zapowiada, kurczę. Myślałem, że serio będzie ta skrytka łatwiejsza, no przynajmniej się nie rozpadało.
Wiesz co, nie wiem, czy tutaj nie będzie najprościej przejść.
Ale w tym momencie będzie w takim razie przechodzić. A ty w tym czasie kliknij przycisk subskrybuj na dole. W ciągu miesiąca wbiliśmy ponad osiemdziesiąt tysięcy subów. Bardzo wam za to dziękuję, widzowie. Teraz lecimy po sto tysięcy. Więc i ty dołącz do naszej społeczności, klikając suba. Przeskoczyliśmy i jesteśmy już w polu bitewnym. To znaczy mamy to bardzo charakterystyczne drzewo na polanie i musimy tutaj w tym okręgu znaleźć naszą trzecią skrytkę. Okej, mamy w takim razie do przejścia dwadzieścia sześć metrów w tą stronę. Ma to być niby pod kamienną jakąś pokrywą, więc póki co dużo to nie mówi, ale pewnie to będzie jakiś kamień. Ale zobaczymy.
Ty mi lepiej powiedz, jaki to jest rozmiar skrytki.
Mała. Ona jest mniejsza od tej poprzedniej, ale większa od pierwszej.
Mało.
Wiesz co?
Aha.
Szybko chyba poszło.
To widzę, że ktoś bardzo niekulturalnie nie zakrył tego.
Albo zwierzęta to kopały.
Ty zobacz, ale to jest identiko pojemnik, widzisz?
Identyko nie, on jest trochę mniejszy. Dobra, no to co, podpisujemy się.
Zatem trzy skrytki za nami. Obieramy teraz kurs do kolejnej, czwartej. Wtedy jeszcze nie wiedzieliśmy, jak ciężkie zadanie nas czeka. Gdy dotarliśmy na miejsce, okazało się, że skrytka jest znacznie lepiej ukryta niż sądziliśmy.
Nie, <laughs> nie, nie tak prosto.
Wskazówka nakierowywała na drzewo. Problem w tym, że na tych współrzędnych sprawdziliśmy już wszystkie możliwe drzewa. Kolejne minuty mijały, a my głowiliśmy się, czy przypadkiem czegoś nie przeoczyliśmy. Czy może skrytka została nawet skradziona. Na dodatek zaczął zapadać zmrok, co zwiastowało tylko utrudnienia w dalszym poszukiwaniu.
To jest za ciemno, żeby zobaczyć coś, no.
Już nawet latarki musimy używać praktycznie. Finalnie po kilkudziesięciu minutach poddaliśmy się. Ale tylko na tamten moment, gdyż przez kolejne dni odczuwałem ogromny niedosyt, szczególnie, że trzecia skrytka poszła nadzwyczaj łatwo. Z tego powodu, a także dla was widzowie, aby ten materiał wyszedł jak najlepszy, postanowiłem tydzień później ponownie wyruszyć na poszukiwania czwartej skrytki, tym razem już całkowicie sam. Bardzo zależało mi na jej odnalezieniu. Planowałem sprawdzać współrzędne tak wielu skrytek, aż w końcu którąś znajdę. Dlatego zmierzam właśnie do starego opuszczonego szpitala, gdyż to w jego okolicy powinna być ukryta czwarta skrytka. I jesteśmy, widzowie, na miejscu, na tle tego pałacu, w praktyce szpitala już opuszczonego. I ponoć gdzieś tutaj właśnie powinna być nasza skrytka, tym razem również dość duża, bo normalna, tak jak ta druga skrytka. Idziemy w dobrym kierunku, bo to jest zaledwie trzydzieści parę metrów przed nami. No już nawet zaktualizowało dwadzieścia. A nie, chwila, je, jej, jak to zaktualizowało gwałtownie, to sześć metrów, to tutaj już jesteśmy. Więc ja bym stawiał, że to jest na tym terenie tutaj. Ja w zasadzie się zastanawiam, czy to nie jest jeden teren z tym szpitalem opuszczonym, bo jeśli tak, to ja nie wiem nawet, czy ja mogę tutaj być. Trochę by to przypominało urbexy, ale tutaj widzę, że jest ogrodzenie, więc chyba to nie jest jeden teren, więc tu chyba można chodzić. Słuchajcie, od razu zobaczę wskazówkę, bo po doświadczeniu z tej nieudanej skrytki, której widzieliście przed chwilą, to wolę już mieć teraz pewność, że się uda. Kwadrat. Pamiętaj o maskowaniu. Kwadrat. Nie wiem, jakiś pozostałości fundamentów w kształcie kwadratu, bo szczerze to póki co pod tym mieliśmy nic takiego. Nie widzę, co by mogło wyglądać jak kwadrat. Zobaczmy koordynaty, czy nie odeszliśmy za daleko przypadkiem. Niby to jest na drodze? Tak to pokazuje? Myślałem, że to tutaj będzie w tym leśnym buszu, ale chyba nie. Ale tym bardziej dziwne, słuchajcie, że ja tutaj nie widzę niczego, do czego można byłoby to schować. To jest dość duża skrytka. Niby jeszcze o maskowaniu mówi wskazówka. A jakby może w takim drzewie, tylko ja tu nie widzę wytłumaczenia o kwadracie żadnym. Mi się wydaje, że po takim mieliśmy to nie będzie zakopane, bo to nie ten poziom trudności w teorii. Koordynaty nie wskazują to ten, na ten spadek w dół, widzowie. Z tego, co czytałem w komentarzach, te kordy nie są bardzo jakoś dokładne, więc stawiałbym, że to jest cały ten tutaj teren. No bo tutaj z drugiej strony za ulicą jest tylko ogrodzenie i praktycznie nie ma żadnego miejsca, gdzie by można było taką dużą skrytkę schować. Więc myślę, że schodzimy tutaj i zaczynamy finał tego filmu. Czwarta skrytka, w praktyce to może i siódma, bo się trzech nie udało znaleźć. A ta trzecia skrytka poszła nadzwyczaj łatwo. Dlatego uznałem, że będę szukać tych skrytek, póki w końcu którejś nie znajdę. Tu jest bardzo charakterystyczne wzniesienie. Myślę, że będzie dobrym punktem obserwacyjnym.
O kurde. Co jest? To nie jest wzniesienie. Ej, słuchajcie, tego się nie spodziewałem i wolę, żeby nic mi tam nie wpadło. Nie zobaczycie tego z kamery, bo ja to na żywo nie widzę, taka ciemność tam jest. Ale to jest najwyraźniej jakaś, nie wiem, piwnica szpitalna? Bo chyba to nie jest studnia, bo dziwna trochę taka za szeroka ta konstrukcja jak na studnię. Jesteśmy w takim razie na tym punkcie obserwacyjnym. Czy coś tutaj kwadratowego widzimy w ogóle? Tu jakiś konar, ale to nie ma nic wspólnego z kwadratem, więc myślę, że chyba już musimy schodzić i małymi kroczkami szukać miejsca, które odpowiada tej wskazówce. Tutaj drzewo wyrwane dość charakterystyczne, ale pff, to nie odpowiada kwadratowi. Kurde, już naprawdę nie mam pomysłów, no bo tam jest zaraz teren tego szpitala. I chyba jest ogrodzenie, więc nawet nie można wejść na teren. Takie dość niebezpieczne drzewo spróchniałe mi przyszło na myśl. No ale to jest niby i dobra nawet skrytka na, na coś mniejszego. Właśnie, mniejszego, a to nie jest małe. To by się tam prawdopodobnie nie zmieściło. No i nie ma nic wspólnego z kwadratem. No to słuchajcie, już mam naprawdę problem, bo pomysły mi się praktycznie kończą. To co na początku mówiłem o jakimś fundamencie. Tutaj nie ma żadnych pozostałości, chyba że to jest coś zakopanego pod liśćmi. To wtedy już jest praktycznie nie do zauważenia. I chodziłem chyba praktycznie tylko w tym obrębie jeszcze. Więc jeśli tutaj tego nie znajdę, to będę zmuszony obrać kurs do innej skrytki, bo choćby nie wiem co, muszę tą czwartą znaleźć, bo straszny niedosyt został po tej trzeciej. Fundamenty, fundamenty. To jedyne, co mogło być kwadratowe, no bo pięć drzewa kwadratowy nie będzie, których zresztą tutaj nie brakuje. Jedyne, co tu jest betonowego, to te słupy tak naprawdę. No nic mi się tu więcej nie rzuca. O kurde. Patrzcie, co przypadkiem kątem oka zauważyłem. Jakiś dół. Chwila. O kurde, jest jakaś pozostałość fundamentów. Nie wiem, czy fundamentów, ale coś, co nie powstało przez przyrodę i jest kwadratowe. Więc pierwszy warunek wskazówki kwadrat spełniony. Z tego, co widzę, maskowanie też chyba będzie spełnione. Myślę, że to może być... Ha! Długo to nie zajęło, słuchajcie. Już znalezione. Ale jazda. Więc udało się, mamy finałową czwartą skrytkę. Zobaczmy, co jest w środku. W środku baranek, jakaś taka figurka, jakieś jakby drewniane kapsle. Nie wiem, czy ostrość złapie, ale z wyrytą nazwą geocachingu. Jakiś jakby chyba medal, to bardziej jak monetę przypomina. Samochodzik, no i oczywiście nasz logbook. Z tego co widzę, to na razie chyba tylko jedna osoba się tutaj wpisała, więc jesteśmy w teorii drugą. I słuchajcie, udało się również czwartą skrytkę znaleźć. Także jeżeli ci się podobało, to zostaw teraz łapkę w górę i subika. Oraz widzimy się tutaj w poprzednim odcinku. Do zobaczenia tam. Siemano.